Over and over again, flames of love.
Hejka kochani, witajcie na kanale Majkowska. Zapraszam Was na filmik pod tytułem Q and A i chcę Was zaprosić do subskrybowania i do lajkowania moich filmów, bo wtedy możecie też podać link do Instagrama, do TikToka e, w opisie, e, nie w opisie, tylko w komentarzu, a ja będę mogła Wam lajkować zdjęcia, obserwować, dawać follow i ogólnie takie rzeczy, bo ja to będę sprawdzała. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć, żebyście zaglądali do opisu, bo będą tam podane, y, mój Instagram będzie podany, Snapchat, TikTok i TikToki osób, różnych osób, które chcą po prostu, żebyście na jego, na ich TikToka wbili. Jeśli wbijecie, ja to wszystko sprawdzam i powynagradzam naprawdę duetami albo promo, albo właśnie follow lub lajkowaniem różnych zdjęć, filmików. Więc zapraszam Was do... No więc zacznijmy. Tutaj nie będę Wam pokazywała pytań. Od razu, że mam je tutaj zapisane, <laughs> ponieważ mam tutaj też pomysły na filmy. A nie chcę Wam spoilerować. Mam piętnaście pytań od widzów i trzynaście szybkich odpowiedzi, czyli takich szybkich pytanek, e, czyli na przykład takie pies czy kot i odpowiadamy. No ja się bardziej będę rozgadywać, ale nieważne. Tutaj wbijajcie na e, TikToka tej osoby. Nie wiem, czy ona nie zmieniła nazwy, ale będziecie mieli tutaj Zuzanny K A. Q A. Podłoga czternaście. Zadała mi sześć pytań, e, czyli znasz, jak, znasz jakieś fałszywe osoby? Znam dużo fałszywych osób. Osoby, które są fałszywe i wiedzą, że ja tak o nich myślę, wiedzą, że to właśnie o nich mowa. Jaki masz kolor oczu? Więc tu jest dziwna sprawa, bo mam kolor oczu bardzo zmienny. Sorry, że macham tak tym zeszytem, ale no. E, I mogę mieć rano brązowe, a wieczorem już zielone albo na odwrót, czyli mam zmienne z brązowego na zielone albo z zielonego na brązowy. Masz drugą połówkę. Odpowiedź jest prosta, nie. Do której klasy chodzisz? Więc chodzę do klasy piątej. Normalnie bym chodziła do klasy szóstej, lecz mama mnie zatrzyma po prostu rok w zerówce.
I siedziałam dłużej o rok. Masz B F F, mam B F F. Ile masz lat? Mam lat rocznikowo dwanaście. I tutaj ogólnie te pytania już są mega stare, więc no już są z dwa miesiące przed, bo są nagrywane, są były pisane szesnastego zero pierwszego. I no to były zapewne jakoś dziesiątego zero pierwszego one napisane, więc były no po prostu dwa miesiące temu już zadane. Sorry, że tak długo się zbierałam do nagrania tego filmiku. No przepraszam was z góry, a za to, że nie było filmików, to po prostu byłam przeziębiona i mam usprawiedliwienie, żeby nie nagrywać. Znaczy, no to nie jest tak, że ja po prostu nie chciałam nagrywać, tylko no nie miałam pomysłu na filmik. Jeśli macie pomysły, to piszcie w komentarzach, ja będę wynagradzać. Hmm, na czym skończyłam? Dobra, teraz ile masz B F F? To jest nieważne. Ulubiony kolor. No więc ulubiony kolor to jest szary, biały i czarny, a z kolorowych kolorowych, nie takich stonowanych, to chabrowy albo fioletowy. Ulub-, mm, ulubiony TikToker. No więc nie mam ulubionych TikTokerów, a jeśli chcecie się dowiedzieć, jacy to są moi ulubieni TikTokerzy, to nie są aż tak sławne osoby, ale jednak mają dużo lajków. Ale żeby mieli jeszcze więcej, to musicie zajrzeć pod opis. W opisie będziecie mieli nazwy tych TikTokerów, e, pod moją nazwą. I teraz następne pytanka, czyli lubisz szkołę? Czy lubię szkołę? Nie lubię szkoły. Zależy w jakim momencie. Nieraz jestem szczęśliwa, a nieraz już mniej. Jaką masz wadę wzroku? Mam bardzo dużą, jak na swój wiek, wadę wzroku, bo mam wadę wzroku minus dwa. Od kiedy nosisz okulary? Profilaktycznie od pierwszej wizyty u lekarza, u okulisty. Byłam to z pięć lat temu, albo i cztery. Masz I B F F? Nie mam I B F F. Czy lubię matmę? Yy, średnio, ale muszę wam powiedzieć, że sorki za odgłosy, bo jakoś odgłosy są na dworzu, a mój mikrofon mega dobrze łapie, chyba że usunę dźwięki profilaktyczne z tyłu.
No więc, no. E, czy noszę kolczyki? No więc z tym jest taka sprawa, że nie noszę kolczyków, ponieważ mam praktycznie chyba tak jak moja mamusia, czyli e, że nie mogę nosić ich gdzieś tak do około szesnastego roku życia kolczyków i wtedy może już mi się powiększy, bo teraz mi się strasznie paprzą, paprzą uszy od właśnie kolczyków. Mam tylko zarośniętą jabłonkę, bo miałam je przykuwane aż cztery razy, z czego jeden przykuwam sobie sama. Jedno ucho sobie przykuwam sama. To, to, tępym kolczykiem. I teraz czas na szybkie pytania, szybkie odpowiedzi. U mnie one nie będą aż tak szybkie, ale będą szybkie. I ogólnie przepraszam was, że się powtarzam, ale nagrywam to czwarty raz. No. I możecie pisać też w komentarzach, czy chcecie przebitki takie z przypałowych albo niewypałów przywitań, bo mam takie. Do tego filmu jeszcze nie będę wstawiała, bo nie wiem, czy wy chcecie. Jeśli chcecie, to napiszcie. Czyli truskawka czy malina? Obydwie lubię tak samo, zależnie od mojego humoru. Bo nieraz malinka, nieraz truskaweczka. No. Dom czy blok? Profilaktycznie dom, lepiej dom, ale mieszkam w bloku. Miasto czy wieś? Yy, z jednej strony wieś, bo jest spokojnie, ale wolę miasto. Czarny czy biały? Czarny na ubraniach, biały ogólnie. Ja... Morze czy góry? No więc morze. A tak ogólnie wyglądowo, jak z czego lubię zdjęcia bardziej na przykład przy zachodzie słońca, to jednak to jest, to są chyba góry. Takie bardziej zdjęcie z jakiejś zimy lub coś takiego, to wtedy są góry chyba. Chociaż może też ma ładne widoki. Mm, morze czy jezioro, no więc to jest taka sprawa, że e, wolę stawy ogólnie, bo są bezpieczniejsze. To jest zamknięta przestrzeń wody. Ale jakbym miała wybierać, to mniejsze jezioro jest lepsze. No. Dzień czy noc? Dzień. Owoce czy warzywa? Owoce. Chociaż niektórych owoców nie lubię. Język polski czy matma? Chyba szczerze, już szczerze jak wam powiem, to bardziej wolę matematykę, bo szybciej zlatuję.
Pepsi czy cola? Wolę colę i wiem, że dużo ludzi mówi, że w ogóle to nie ma różnicy. Pepsi a cola. What? Przecież to jest tak samo robione, to, to przecież nie ma różnicy w ogóle w tym. A dla mnie jest wielka różnica, ponieważ Pepsi jest mega słodka jak dla mnie, a wolę colę. O wiele wolę colę, kto też to niech pisze w komentarzu. Cytryna czy limonka? Tak ogólnie do picia sobie, do wyciśnięcia to cytryna, a jak do jakichś potraw, jakichś sałatek, yy, to limonka, albo do limonkę wolę do yy, picia, do takiego picia, w sensie do wody, żeby sobie wsadzić do szklanki z wodą i no. Laptop czy komputer? Komputer wolę pod jednym względem, że no ma zawsze lepszy ten system i w ogóle. Ja się nie znam na elektronice. A laptop wolę pod tym względem, że po prostu jest przenośny, wszędzie można go wziąć. No. Film czy książka? Oczywiście zdecydowanie wolę film. Kto woli film? Wszyscy praktycznie. No na pewno trzy czwarte populacji woli filmy. I to na tyle, kochani. Nie zapomnijcie zajrzeć w opis, zostawić subskrypcję, będę wam bardzo wdzięczna, zostawić łapkę w górę i napisać to, ten kto właśnie oglądał, będzie wiedział, co ma napisać w komentarzu pod filmem, a przypnę mu serduszko i ogólnie widzimy się w następny wtorek, ponieważ mam nadzieję, że filmy będą się pojawiały co wtorki, co tydzień, bo z tym wtorkiem i sobotą to już było tak przekombinowane, nie wiedziałam, w który wtorek i w którą sobotę, bo nie będę wstawiała wtorek, później sobota, to dwa, dwa, dwa filmy w tygodniu, no się nie wyrobię. Trzymajcie w ogóle kciuki, żebym się wyrobiła z tym co tydzień wtorkami o godzinie osiemnastej. Ewentualnie mogą się pojawić o szesnastej, ale to już będzie ewentualność. Mam nadzieję, że będę działała systemowo. Wszystko, żeby będzie co tydzień będą filmiki we wtorki i buziaki, papa! Witam Was przy montowaniu, bo po montowaniu zauważyłam, że był taki jeden problem.
Że straszny miałam problem z wysłowieniem się, więc z góry przepraszam. I chciałam powiedzieć, że to nie będą osoby, które mają dużo lajków pod moim nickiem w TikToku, tylko po prostu moi widzowie, którzy chcą być zapisani, więc zgłaszajcie się na TikToku pod takim jednym TikTokiem, na którym napisałam, którzy chcą być pozdrowieni, mówiłam zresztą i mam nadzieję, że miło Wam się oglądało i na końcu też będą się te osoby wyświetlać, więc po tym wideo Wam się wyświetlą osoby, do których macie wbić. Buziaki i już zaraz koniec filmiku. Tylko zobaczycie te osoby i wbijajcie do nich, zostawiajcie follow i serduszkujcie.